Przejdźmy teraz do wydawnictwa komiksowego i najnowszego komiksu z tego wydawnictwa, czyli Gilles McCabe. Tutaj od razu powiem, że to jest dosyć interesujący komiks. Dlaczego? Ponieważ jest to praca dyplomowa, która powstała w pracowni rysunku, ilustracji i komiksu na Akademii Sztuk Pięknych imienia Władysława Strzemińskiego w Łodzi. Pod kierownictwem profesora nadzwyczajnego Gabriela Kołata w 2013 roku. Autorką strony wizualnej jest Barbara Okrasa, a scenariusz napisał Daniel Gizicki. Rozpocznę najpierw od scenariusza, ponieważ dlaczego akurat z takim uśmiechem na twarzy, słyszycie to zapewne, już opowiadam o tym komiksie, ponieważ no, rzadko zdarza mi się wziąć do ręki komiks, który jest równocześnie pracą dyplomową. Sam w swoim życiu napisałem dwie prace dyplomowe i wiem, jaki to jest wysiłek i wiem, jakie to jest uczucie, kiedy ktoś ocenia naszą pracę. Także z wielką przyjemnością przebrnąłem przez ten komiks. Jest to kryminał. Cofamy się w czasie i w przestrzeni do 1898 roku, do wschodniego Londynu, dzielnicy Whitechapel. I jeśli kojarzycie ten czas i miejsce, to dobrze kojarzycie ten również akcję z Kubą Rozpruwaczem. No i oczywiście tego dotyczy komiks, który przyniosłem dzisiaj do radia. W tajemniczych okolicznościach giną kobiety, z których usuwana jest jakaś część ciała. Co się okazało w trakcie sekcji zwłok, że wcześniej dokonano, znaczy motywem przewodnim łączącym wszystkie właśnie zmarłe kobiety jest to, że wcześniej dokonano na nim operacji usunięcia noworodka. Także inspektor Gilles McCabe oraz posterunkowy Jack O'Reilly wpadają na trop Kuby Rozpruwacza. I no, przez to, że to jest kryminał, no to niezręcznie na tyle się zawsze opowiada o kryminałach, ponieważ jest ta świadomość, że jedno, ale to jedno słowo za daleko, jedno słowo za dużo i już psujemy przyjemność potencjalnym czytelnikom z odkrywania tej tajemnicy, która skrzętnie krok po kroku na kartach tego komiksu jest właśnie odkrywana. Także jeśli jesteście fanami kryminałów, no to w tym momencie myślę, że jest to coś dla was. Aspekt graficzny jednak uważam za akurat ciekawszy w tym komiksie, ponieważ tutaj autorka prezentuje naprawdę interesującą szatę graficzną, coś, co jednak jest bardzo ważne dla artysty. Chodzi tutaj mi o styl. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ w komiksie, że tak powiem, najważniejsze jest to, żeby styl był rozpoznawalny i faktycznie komiks jest na tyle w nietuzinkowy sposób narysowany, wyróżnia się na tle innych komiksów, co jak najbardziej działa na plus. Rysunka jest bardzo szkicowa, aczkolwiek widać pewną rękę I właśnie takie fajne obłe kształty. Bardzo oszczędnie tutaj operuje kolorem. Takie odcienie szarości są tutaj, odcieniami szarości są wypełniane tylko części kadrów, bardzo często tylko po to, żeby na przykład na pierwszy plan wysunąć główny kontur i całą tą przestrzeń między tym konturem, ograniczoną tym konturem, czyli po prostu postacie, które no, główne postacie w danych kadrach, albo pierwszy plan, albo coś interesującego, co właśnie dzieje się w kadrze. Także kolor w dosyć oszczędny sposób tutaj jest wykorzystywany, ale w bardzo zgrabny i w bardzo fajny, pasujący się do klimatu właśnie tej szkicowej kreski. Oprócz, znaczy wydawałoby się, że rysunki tutaj są że ten kolor, który cały czas przewija się, ten dominujący, ta szarość, szara odcieni sepii, jest tutaj akurat jest dominujący, aczkolwiek przez to, że to jest kryminał, również pojawia się krew. I tutaj jednak również zwracam uwagę, jeśli będziecie wertować ten komiks, zwróćcie uwagę, w jaki sposób ta czerwień zakomponowana jest w tych kadrach, że rysunki wydają się takie brudne, a zarazem stylistycznie komiks jest bardzo czysty, że z jednej strony mamy ten szkicowy charakter, ponieważ jest mnóstwo tych takich kresek, tego poszukiwania tego kształtu, jednak komiks jest bardzo przejrzysty i bardzo czytelny. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na ciekawą kompozycję form chmurowych, czyli tych wszystkich dymków, które w śmiały sposób są zakomponowane, są właśnie przedstawiane na ramach tych kadrów. I jeszcze jeden atut, który chciałbym wyróżnić tego komiksu, to jest to, że komiks składa się w 90% z rozmów i często autorzy, często rysownicy wpadają w potrzaski pewnej pułapki, która nazywa się gadające głowy. Czyli jeśli mamy rozmowę dwóch bohaterów, no to wiadomo, że nic się nie dzieje, prawda? Oni stoją, ewentualnie siedzą, leżą i rozmawiają. I w jaki sposób, w interesujący sposób przedstawić tą rozmowę, żeby no właśnie nie były te przysłowiowe gadające głowy. Tutaj autorka zwraca uwagę właśnie na takie drobne czynności, kiedy to na przykład tytułowy McCabe rozpala fajkę, kiedy właśnie z tej falki pufa, z ust pufa dymem. Także pomimo tego, że komiks w większości składa się z rozmów, to jednak te rozmowy są w bardzo ciekawy sposób rozplanowane. Największym mankamentem jest to, że historia się nie kończy, ponieważ jest to dopiero pierwszy tom. Dlaczego to jest mankament? Ponieważ jestem świadom, że my Polacy mamy to do siebie, że bierzemy jakiś komiks do ręki dopiero kiedy wyjdzie jego kontynuacja. W sensie, jeśli wiadomo, że to jest pierwszy tom, to dopiero kiedy wyjdzie drugi, to sięgamy po ten pierwszy. Ja bym jednak chciał nawołać was do tego, żeby jednak nie zwlekać z tym, aż druga część wyjdzie na rynku polskim, tylko już wziąć tę pierwszą część do ręki. Dlaczego w tym momencie dajecie sygnał wydawnictwu, że ta pozycja was interesuje? Co więcej, ten sygnał idzie dalej do autorów, którym oczywiście w tym momencie chce się lepiej i szybciej i fajniej dokończyć swoją pracę. Także wydawnictwo komiksowe ze swoją nową pozycją Gilles McCabe.